Jesienią ruszamy z kolejną ofensywą. Będzie to ofensywa marketingowa, ale też mówiąc językiem naszego żargonu bankowego rebrandingowa. To znaczy chcemy wszystkie oddziały, które dotychczas mają napisy Kredyt Banku nad swoimi drzwiami i oknami, zmienić na Bank Zachodni W B K, więc w całej Polsce będziemy już wtedy mieli około tysiąca placówek, w których będzie jednolita oferta produktowa i usługowa dla wszystkich klientów. To jest do pewnego stopnia jeszcze niespodzianka, natomiast chcemy przyciągnąć klientów specjalną ofertą kredytową oraz bardzo dobrą konstrukcją naszych rachunków osobistych, które na pewno będą równie ciekawe jak te, które zaproponowaliśmy wiosną. Myślę, że to jest bardziej szansa niż zagrożenie, dlatego że ja patrzę na to w ten sposób, że my w sektorze bankowym znamy się bardzo dobrze na udzielaniu kredytów, na bezpiecznym przechowywaniu pieniędzy i na transakcjach. Natomiast różnego rodzaju podmioty, takie jak telekomy czy firmy energetyczne, bardzo dobrze znają się na tym, na czy, co, co robią. I możemy połączyć swoje siły i dostarczyć wspólną ofertę dla tych klientów, dla tych wielomilionowych baz naszych klientów i klientów firm telekomunikacyjnych czy innych z sektora utilities, dla korzyści zarówno tych, tychże klientów, jak i banku oraz firmy na przykład energetycznej, czyli win-win-win. Rynek się w tym zakresie bardzo mocno zmienia, widzimy to na całym świecie i do Polski wchodzą giganci z tej branży, czy social media, czy z obszaru internetowego i to z nimi przede wszystkim chcemy konkurować. Chcemy stworzyć w sektorze bankowym w Polsce jeden jednolity, wspólny standard, w oparciu o który będziemy mogli świadczyć szeroki wachlarz usług i produktów z zakresu bankowości mobilnej. Bo chodzi tutaj nie tylko o bankomaty czy o sprzedaż w sklepach, ale również chodzi o sprzedaż przez telefon, sprzedaż internetową, sprzedaż mobilną wszelkiego rodzaju. Jesteśmy tutaj, myślę, z przodu przed wieloma innymi krajami, które dopiero tego typu inicjatywy rozwijają. My chcemy w ten sposób natomiast skompensować również spadek dochodów z tytułu interchange przy jednoczesnym zaproponowaniu klientom bardzo szero-, bardzo szerokiej i bardzo ciekawej oferty bankowości mobilnej. Ja tylko przypomnę, że już teraz pewien standard został opracowany i banki pracują nad jego usprawnieniem, więc jest to kwestia raczej najbliższych paru kwartałów niż paru lat. Będziemy integrować Santander Consumera zgodnie z ustaleniami z K N F-em w przyszłym roku, w połowie przyszłego roku i będzie to wtedy nasza spółka zależna. Dzisiaj Santander Consumer ma dwadzieścia sześć miliardów sumę bilansową, więc po skonsolidowaniu będziemy na pewno jeszcze większym bankiem, jeszcze wyraźniej bankiem pierwszej trójki w Polsce.